Kto tam puka do tych drzwi? Ktoś tu popełnił oszustwo podatkowe.
Somebody in here committed tax fraud. Who
Dobra, chyba nikt nie będzie wiedział, że to ja, co nie? Skąd on zna moje imię? No, to chyba mam przerąbane. Zostałem zamknięty w więzieniu za robienie memów, ale spokojnie, mam świetny plan, żeby się stąd dzisiaj wydostać i zacznijmy od tego, żeby zrobić dziurę w ścianie. Uuu, co my tutaj teraz mamy? Jakąś fabrykę prezentów. Będziemy dzisiaj przekupować pracowników i wydostaniemy się stąd jakoś. Jeszcze nie wiem jak, ale na pewno jakoś to zrobimy. I teraz tak, jak ja mogę w ogóle zrobić mój pierwszy prezent? Użyj komputera i co to teraz jest? No, chyba niestety nic nie kupię na tym starym komputerze, bo mam za mało przyjaciół. Przyjaciele są im potrzebni, no właśnie. Wypełnij skałami, potrzebuję skał, kamieni w sumie. Dobra, muszę zrobić kamień. Był on dosłownie obok, nie wiem, jak go wcześniej nie zauważyłem, ale podnosimy na sobie nasz kamień, składamy go tutaj i teraz możemy rzeźbić, ale chyba potrzebujemy jeszcze jeden więcej. Uuu, udaje nam się coś teraz robić i mamy figurkę jakąś. Co to jest? Mogę to podnieść? Co się tu dzieje teraz? Malowanie jeszcze, dobra, teraz możemy to zapakować w prezencik i mamy nasz pierwszy prezent i dzięki temu możemy w taki sposób zdobyć naszego pierwszego przyjaciela. Dobra, komu by to dać? Może na przykład tobie, wyglądasz jak taki bekonek, 5 serduszek aż dostaliśmy. Dobra, i widzicie, w taki właśnie sposób zaś nowych przyjaciół w więzieniu. I teraz za to, co otrzymaliśmy, zatrudnimy naszego pierwszego przyjaciela, który będzie dla nas tworzył jeszcze więcej prezentów, a skoro ma więcej prezentów, będzie mieć więcej przyjaciół i no przydałoby się jeszcze ulepszyć trochę ten komputer, bo to jest jakaś tragedia w ogóle. Hu, hu, hu! Nie, dobra, to jednak nie są święta. Idziemy z kolejnym prezentem, tylko jeszcze zanim to zrobię, dowiedziałem, że możemy kupić sobie serduszka razy 2 za 125 robuxów na godzinę. Dlatego oczywiście już to zrobiłem i teraz podaję nasz kolejny prezent i dostajemy aż 10 serduszek, bo mamy teraz wszystko razy 2. Mam do rozdania kolejne 5 prezentów, więc proszę, jeden, drugi, trzeci. Czy ja sobie tam aż 5 prezentów naraz? Dobra, myślałem, że będę musiał dawać każdemu po kolei. I dzięki temu kupujemy kolejnego przyjaciela i może jeszcze jednego? 95 serduszek. Ej, to naprawdę wszystko jest bardzo drogie, a sami widzicie, że nie idzie to nam najlepiej. Poza tym ucieczka kosztuje 50 milionów serc, ale wiecie, co jest najlepsze? Ja stąd się ucieknę, naprawdę. Obiecuję wam, że to zrobię. Bynajmniej się postaram. Właśnie pakuję ostatni prezent i mamy 20 prezentów do rozdania i powiem wam, że muszę sobie kupić jakieś automatyczne zanoszenie skałek stąd do tego pudełka, bo marnuję to naprawdę bardzo dużo czasu. W sklepie możemy to kupić za 400 robuxów, więc oczywiście kupimy to. I podnosimy, ojku, nasze 20 prezentów do mogę dać tobie? Tak, udało nam się. Mamy 200 i dzięki temu kupujemy naszego ostatniego pracownika. Oczywiście potem ich będzie znacznie więcej. O, co tu robi Tom? Cześć, Tom. I teraz nasza farma prezentów jest automatyczna. Jedyne, co będziemy musieli zrobić... Czemu to jest sketch? Halo, co ty tutaj robisz? Dobra, on będzie nam zbierał kamień, bardzo fajnie. Musimy sobie wszystko tutaj poulepszać i może weźmy sobie na razie więcej przyjaźni. Będziemy dostawać chyba teraz 6 za każdy prezent. No to jest duża różnica i to wszystko musi być ulepszone, ponieważ potrzebujemy 50 milionów. Pamiętajcie to, ja to naprawdę ci zdobędę, ale koniecznie zostawcie łapkę w górę, a za 300 serduszek możemy sobie troszkę rozwinąć naszą fabrykę. Wiecie, co jest mi przykro, bo cały czas daję wszystkim prezenty, a widzicie, siedzę sam, jem sam, nie mam żadnych przyjaciół. Ej, może ty chcesz być moim przyjacielem?
Chyba niestety nie bardzo. Widziałem w ogóle jedną dziwną celę. Chcecie być moimi przyjaciółmi? Dobra, to jest znak, żeby robić więcej prezentów. Nie wiem, kto by chciał dostać kurę w prezencie, ale mamy 23 prezenty do zebrania. I teraz mam w ogóle serduszka po 6, a nie po 5. I jeszcze w dodatku raz 2, czyli po 12 i dostajemy 276 zadań tych prezentów. Ej, to jest naprawdę niesamowicie dużo. Od razu pójdziemy sobie do kompa naszego i wszystko sobie tutaj polepszyłem. Może to, dobra, wszystko ulepszyłem po kolei, bo mam milion serduszek. Dobra, tyle się dało, ulepszyłem. Jest tego naprawdę niesamowicie dużo. I w tym momencie za każdy prezent dostajemy 12 serduszek razy 2, czyli 24 i teraz... No, o nie, nie, nie. Czy ty mnie uderzyłeś? Ja ci chciałem dać prezent, rozumiesz? On jeszcze będzie tego żałować. Możemy sobie kupić uderzanie ludzi za 89 robuxów. A i teraz po prostu za każdym razem, jak będę chciał komuś dać prezent, to przy okazji go uderzę. No, to tyle. Nic więcej nie możemy z tym zrobić. Ale skoro mamy tak dużo serduszek, to rozwińmy sobie trochę naszą fabrykę. Aha, dobra, czyli ja jednak za każdym razem będę musiał ulepszać wszystko w tym komputerze i to będzie jeszcze droższe? No dobra, czyli chyba najlepiej robić wszystko po kolei, bo tego będzie jeszcze razy dwa, czyli będziemy mieć 4 takie taśmy, 4 komputery i wszystko. 100 żelaza? Uuu, ej, żelazo to jest chyba lepsze troszkę, co? Niż... Co my tam w ogóle mamy? Kamień. Czyli tu będziemy zarabiać więcej serduszek, albo nasze prezenty będą droższe. Jaka to jest ogromna góra prezentów. Dobra, biorę to wszystko, dawaj do jakiegoś randomowego książka, bierz to, mam ważny problem na głowie. Okej, niech on sobie teraz tam leży, a my na naszym komputerze ulepszamy wszystko. Jest wszystko dosłownie ulepszone, czyli pierwsza taśma jest skończona i kupujemy sobie kolejnych przyjaciół. Wszystkich trzech, a nie, chyba brakuje mi jeszcze jeden, ale dobra, spokojnie. Teraz nam będzie to spełniało, mamy teraz żelazo, a żelazo będzie nam dużo więcej serduszek zarabiało, bo te prezenty będą pewnie znacznie droższe. I sprawdzimy sobie, ile dostałem za taki jeden prezencik. 60, czyli dostaję 30 bez ulepszenia, bez żadnego ulepszenia 30, bo razy 2 daje nam 60, bo ja kupię razy 2. Dobra, wiecie, o co chodzi, musimy tego zrobić jak najwięcej. 1800, dobra, to jest chwila roboty. Kolejna taśma produkcyjna została właśnie ukończona w 100% i powiem wam, że tych pudełek w ogóle nie trzeba ulepszać, bo nasz pracownik cały czas nam je uzupełnia. W dodatku mamy dwie ogromne góry prezentów, w których jest łącznie będzie chyba z 88 prezentów i dostaniesz to, trzymaj, masz, dobra. Ile dostaliśmy? 16 tysięcy serduszek i jest to naprawdę mój rekord aktualnie. Możemy sobie jeszcze bardziej powiększyć naszą piwnicę, naszą wytwórnię po prostu. Wiecie, o co chodzi? Mamy teraz 100 złota. Uuu, ej, wiecie co? Zabaweczki złote ze złota to na pewno będą drogie. Od razu kupujemy wszystkich nowych przyjaciół, tylko na ostatniego troszeczkę mi zabrakło. O, zobaczcie, to oni robią zabawki ze złota. Znaczy, to są jakieś włosy chyba, dalej będą słuchaweczki, to już troszkę ciekawiej i to wszystko idzie naprawdę bardzo szybko. Więc dzisiaj się tu dostaniemy 50 milionów, to jest żaden problem, spokojnie, dla mnie problem, na pewno to zdobędziemy. Właśnie skończyłem naszą pierwszą złotą zabawkę i zobaczymy, ile dostaniemy za jedną złotą zabawkę bez żadnych ulepszeń. Damy to może komuś dalej. Tobie na przykład, masz bardzo ładny kolor włosów, proszę cię bardzo. Czemu ty upadłeś? <laughs> Zapomniałem, wiecie, prezencik. Ale dostaliśmy 310. Mamy jeszcze boosta raz dwa.
Więc no, to jest naprawdę całkiem dużo. Tu zobaczcie, ile znowu kolejnych prezentów się robi. A ja od razu to wszystko sprzedam i dzięki temu możemy kupić naszego ostatniego pracownika. I zobaczcie, jakie to wszystko jest już ogromne. Serio, to 50 milionów to jest kwestia czasu. Troszkę sobie to jeszcze posiedzę, a póki co to jestem pół godzinki, więc nie jest tak źle. I myślę, że możemy odblokować kolejną rudę i tym razem będzie to... Co ja właśnie kupiłem? Ej, coś kupiłem za 20 tysięcy. A, z tej strony, czy to jest emerald albo jakiś szmaragd? O nie, dobra, robimy prezenty ze szmaragdów. Możemy na razie kupić jednego pracownika, ale mamy znowu wszystko ulepszone na maksa. Za jeden złoty prezent dostaję 1600 serduszek, a tutaj to już nie wiem, ile będę dostawać, naprawdę, ale możemy to sprawdzić. No, na razie niestety dosyć mało, dlatego poszedłem po kolejne, znaczy w sumie to po pierwsze 100 tysięcy serduszek, żeby od razu kupić wszystkich pracowników. I niestety ostatni kosztuje 110 tysięcy, więc jeszcze muszę sobie chwilkę zrobić. O, siemka Tom, od razu sobie ciebie zapakujemy i oddamy. Halo, czy chciałby ktoś kota w worku, <laughs> znaczy Toma dostać? Proszę, możesz sobie go ty wziąć. 60 tysięcy, ej, to dalej jest za mało. No dobra, wreszcie mi się dało i muszę wam w ogóle powiedzieć, że już prawie skończyliśmy naszą całą fabrykę. Zostały nam tylko te dwie ścianki do odblokowania, ale z takimi prezentami, jeden taki, który trzymam teraz w ręce, kosztuje 1600 serduszek, a nie mamy jeszcze nic ulepszone, więc ja ulepszę to dosłownie w ciągu 15 sekund. Wy zaraz zobaczycie, jak tą fabrykę kończymy i uciekamy stąd. No nie, została ostatnia minuta mojego boostu, ale spokojnie, mamy tyle, żeby dojść do kolejnego poziomu i tym razem jest to stos Karo? To wygląda jak diament, bo to chyba jest diament i tutaj, żeby rozwinąć, kosztuje już milion i tam jest nasza ostatnia strefa, więc ja pewnie sobie dokupię jeszcze tego boosta, bo raczej mi to nie starczy, tak chociaż na pół godziny, więc będę siedział w tej grze już półtora godziny i proszę was, zostawcie za tą łapkę w górę i koniecznie oglądajcie do samego końca, bo na pewno z tego więzienia dzisiaj ucieknę, tylko może to jeszcze chwilę potrwać, bo najpierw potrzebuję kupić nowych przyjaciół i jeszcze nazbierać milion, ale dam radę, spokojnie i to naprawdę nie potrwa długo. Siedzę już tutaj prawie kolejne pół godziny, ale teraz zbierzemy sobie wszystkie prezenty i będę miał milion, żeby kupić już ostatni surowiec, więc... Czemu tu chodzi jakiś zombiak? Dobra, może jemu nie będę dać prezentów. Trzymaj ty, a masz! Dobra, ile dostaliśmy z tego? Prawie 2 miliony, widzicie to? 2 miliony serduszek i sprawdzimy, co jest ostatnim surowcem. Jest to... Stos... Czego? Nie wiem, może to jest jakaś platyna, to tłumaczenie w Robloxie jest naprawdę bardzo dziwne i za jeden taki prezent dostajemy coś około 50 tysięcy, a w tym za jeden jest 23 tysiące, razy 2, 46, bez ulepszeń żadnych, więc to jest ten moment, w którym nazbieram 50 milionów, żeby przejść do... znaczy, żeby stąd uciec po prostu, tylko muszę dokupić sobie jeszcze więcej boosta, bo miałem nadzieję, że starczy mi to pół godziny, ale niestety mi to nie starczy, więc ja sobie tutaj troszkę to wszystko porobię i zaraz zobaczcie, jak mam 50 milionów. Udało mi się już zebrać 2 miliony, żeby kupić wszystkich pracowników i mam nadzieję, że mi to starczy. 850 tysięcy, dobra, to za ile będzie kolejny?
Za darmo, co jest? Zrobiłem to za darmo, bo ciężko pracujesz. No ja wiem, że ciężko pracuję, bo siedzę tu już drugą godzinę, rozumiecie? To jak wy za to nie zostawicie łapki w górę, to ja naprawdę więc takiego odcinka nie nagram, a mam nadzieję, że tą łapkę zostawicie. I jeszcze jedno jest za darmo. Ej, dostałem dwóch najdroższych... Czy to jest Adekos? Adekos, <laughs> cześć, witam cię. Dobra, udało nam się zdobyć wszystkich możliwych pracowników i to jest ten moment, w którym musimy zdobyć już tylko, no, tylko 50 milionów, więc to nie jest chyba aż taka wcale zła liczba, co nie? Ale to potrwa już tylko chwilę, tylko że mam 2 minuty boosta, no nic, muszę kupić kolejny. Każdy taki jeden prezent to 240 tysięcy serduszek, a mamy ich tutaj ponad 150 i wszystko jest ulepszone na maksa. Jak sobie podejdę do tego komputera, mamy tutaj naprawdę dosłownie wszystko. 120 tysięcy razy 2, bo mamy boosta, no nie ulepszam sobie tych skrzynek, bo to mówiłem wam, że nie ma żadnego sensu i wreszcie możemy uciec z tego więzienia. Odbieram wszystkie te stosy prezentów. Będziemy mieć teraz 400, 600, 700, 941, prawie 1000 prezentów w ekwipunku i nie wiem, komu to dać. Ty wyglądasz naprawdę świetnie, super wyglądasz, proszę, trzymaj to. I mamy 46 milionów. Naprawdę? Ja siedzę już tutaj chyba jakieś 2 godziny, nie ponad 2 godziny, przecież ja zaraz naprawdę nie wytrzymam. W dodatku mam ostatnie 2 minuty boosta, którą kupiłem już chyba z 15 raz, więc nie wiem, ostatnie prezenty i mam nadzieję, że będą z tego niecałe 3 miliony. Weź to, trzymaj do łapy, jest 53 miliony. Wreszcie możemy się stąd wydostać, jest łapka w górę i co my... Cześć, tak, bardzo idealnie przeczytałeś mój nick. Jesteś takim miłym facetem, wiem, że jestem miły, siedziałem tutaj 2 godziny, zarobiłem 50 milionów, więc wypuść mnie. Dobra, chyba mamy jakąś tajną misję. Znajdź ucieczkę, czyli wyjście po prostu, okej? Interakcja, nie chcę mi się już z tobą gadać, chcę po prostu stąd wyjść. Jest to dosyć duże, zejdźmy sobie może gdzieś tutaj na dół. Tu musi być gdzieś wyjście, dobra, jesteśmy na dole, żebym teraz nigdzie nie wpadł, naprawdę, bo ja nie chcę od nowa tego wszystkiego zarabiać. A tam chyba jednak nie było wyjścia. To musi być chyba tutaj, dobra, udało mi się znaleźć jakieś przejście. <laughs> Proszę, żeby nikt mnie teraz nie złapał. Jest wyjście, patrzcie, mamy to, naprawdę jest wyjście stąd. A, <laughs> drzwi zamknięte, potrzebuję klucza i skąd ja mam wziąć ten klucz? On pewnie leży gdzieś na jakiejś półce. Dobra, zaraz go znajdę. Jednak zrobimy to w troszkę inny sposób. No jest jakaś kartka. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. Co możemy tu zrobić? Wygląda na popęka. Wysadzić go można. Dobra, skoro można go wysadzić i mamy już miejsce, z którego możemy uciec, to potrzebuję jeszcze bombę. Więc chyba muszę ją gdzieś tutaj znaleźć. Nie znalazłem bomby, ale mam łom. A skoro mam łom, to być może będziemy mogli wyłamać tą ścianę. Tak! Możemy to zrobić. 5 sekund. 3, 2, 1 i 0. Okej, udało nam się. A mamy teraz klucz. Dobra, czyli jednak trzeba zrobić wszystko po kolei. Drzwi były gdzieś obok. Dokładnie w tym miejscu. Otwieramy to i chyba udało mi się uciec. <laughs> No to super mi poszło, naprawdę. Znalazłem policjanta. 2 godziny grania, żeby mnie znowu wpakowali do więzienia. Please, zostawcie łapkę w górę, bo już mam dość tej gry.